Uwaga, prorokuję, otóż Atorek nagra vloga wielkiego, wspaniałego, gdzie on powie, że o wszystkim wiedział, gdzie on powie, że po prostu on wiedział, że korwiniści wbijają nóż w plecy i chuj w dupę każdemu, bo jemu też tak zrobili, on jest także szkalowany, niszczony przez złych hejterów i kuców z Konfederacji, ale on się nie da, ponieważ on jest wspaniałym człowiekiem, on po prostu jest no najlepszym youtuberem, najlepszym komentatorem i on jest taki wspaniały, że po prostu bardziej się nie da i dlatego on będzie nagrywał dalej i on będzie dla dobra wielkich Polaków, patriotów dalej starał się szukać opcję polityczną, która jest dobra, ponieważ on nie jest, to nie jest tak, że on jest po prostu stronniczy i on nie lubi Konfederacji, dlatego że Korwin go gdzieś tam nie rozpoznał po 2015, kiedy Atorek brał udział w kampanii wyborczej i się Atorek oburzył, że jak Korwin go może nie znać. Nie, to nie jest tak. On jest obiektywny. On jest zawsze był obiektywny. On już w łonie matki był obiektywny. I on nie zamierza po prostu ulegać takim hejterskim stwierdzeniom, że nie był. I on po prostu się nie da. I on będzie po prostu dalej działał. Po prostu działał dla dobra wielkich Polaków, patriotów, bo on jest taki wspaniały. On się nie da. I on wpierdoli tam miliard reklam i powie, że każdy vlog się liczy do pozycjonowania i on zaleca go oglądanie w playliście. Tak rzecze lepszy komentator.